Cześć kochani, tu Anti z kanału antiCreativity. Dzisiaj przychodzę do Was nietypowo troszkę, bo z recenzją bindownicy i to nie Cincha, jak widzicie, tylko Zuttera. To jest taka mała bindownica. <laughs> Kupiłam ją z potrzeby. Chciałam zrobić notes. Wiecie, nie miałam bindownicy. Niby miała znajoma, ale się okazało, że to taka, wiecie, do tych takich biurowych dokumentów, a nie cinch, tak jak myślałam. Więc poszukałam i na OLX-ie za 150 zł znalazłam używaną taką malutką Zuttera i jeszcze dodatkowo w gratisie były bindy, także spoko. I chciałam Wam zrecenzować ją, jako że zrobiłam już na niej 3 notesy, z Wami zrobię czwarty i myślę, że jest całkiem w porządku i przede wszystkim jest mała. Ona tutaj, jak widzicie, ją tak mogę sobie chwytać w dłonie. Zaraz Wam powiem, ile ona ma centymetrów. Ona tutaj ma jakieś 10 centymetrów. No, z tymi wystającymi bokami to będzie może do 14. Tutaj, jak ją tak nawet maksymalnie tutaj skręcić, to pewnie się zmieści w tym blacie, czyli około 18 centymetrów. Czyli naprawdę malutka. Jest dość ciężka, więc jest jakby masywna. Tutaj w zestawie jeszcze jest taka płytka i jakby miernik do bindów, że jak macie sobie tu, że jak macie sprężynkę jakąś, to jest ta, którą ja dostałam, nie wiem właśnie jaka ona jest, więc szukamy sobie na tym mierniku i przykładamy, w którą jakby będzie pasował. Tu widać, że jest za małe, więc poszukamy czegoś większego, na przykład pół cala, o. I możemy sobie dopasować i wiemy, że ta moja sprężynka jest półcalowa. Tutaj, co do samej bindownicy, ją się tutaj naciska i ona ma ząbki. One nie wychodzą równo, jakby zaczynają wychodzić od środkowych, a później wychodzą zewnętrzne, z tym, że nie wiem, czy to jest urok mojej konkretnie, czy wszystkie tak mają. Tutaj mamy tą część jakby do zgniatania, zaginania, z takim pokrętełkiem. Ale może zacznijmy od cięcia. Jak w ogóle tutaj tniemy? Jak tutaj są, tu są takie jeszcze dodatkowe ustawienia. Żeby dziurkować, wyciągamy, tutaj mamy taką tylnią część. Ona dodaje tylko stabilności, więc w sumie nie musielibyśmy jej wyciągać, ale jak ją wyciągniemy, to maszyna jest stabilna. Tutaj mamy takie wajchy. Obie są na lock, obie trzeba dać na open. Trzeba przekręcić. One w sumie nawet nie chodzi o to ostrze, one zwalniają tutaj taki elemencik, który się wysuwa.
Tu mamy taki elemencik, który się jeszcze wysuwa, ale o tym zaraz. O, tak to się lepiej wysuwa. Dobra, jak nie przegnę. I tutaj mamy jeszcze ustawienia A, B, C, D. I ustawienie A to mi bardzo ciężko chodzi i to jest chyba kwestia tego, że on jest używany, ale nie ma problemu, daję radę. Tu po prostu macie, wiecie, otwartą dziurę, możecie włożyć kartkę, jaką chcecie. Jak przesuniecie na opcję B, z tym, że ja już wiem, że to ustawienie musi być takie, że jakby widzicie tą krawędzią tutaj do krawędzi linii, a nie na przykład jakąś kropką czy czymkolwiek innym. I tu Wam wtedy wystaje ten ząbek jakby dodatkowy, w który wpinacie Waszą przebindowaną już kartkę, jak chcecie bindować dalej. Tutaj ustawienie C jest dla okładki i to zaraz też powiem, bo ono jakby nam zamyka tutaj tą drogę. No i D to chyba jest po prostu, żeby tu zablokować całkowicie. Bo ono się troszeczkę różni od tego C, bo jakby widzicie, C tutaj mamy troszkę jest jakby bardziej wysunięta, tutaj jest jednak te kilka milimetrów dalej. No ja tu po prostu otwieram na maksa jak mogę, żeby nic mi tu nie przeszkadzało. I jak to działa? Bierzemy po prostu kartkę, wsadzamy do środka i dziurkujemy. Bardzo proste, dziurki wyglądają tak. Są równe. Nie wiem, dlaczego wyłączyła mi się kamera, ale już jestem z powrotem. Dalej mamy, weźmiemy sobie drugą stronę. O co chodzi z tymi okładkami? Chociaż nie wiem, czy to tak pokażę. Może nową wezmę. Nowy fragment papieru, do tego jeszcze wrócimy. Przykładamy sobie na przykład ten papier tutaj do krawędzi, czy właściwie nawet na tym maksymalnym ustawieniu, na tym ustawieniu D, czyli Inner Pages. Wsadzamy sobie kartkę, tutaj maksymalnie do krawędzi jak się da i dziurkujemy. O, i widzicie, właśnie mi się wydarzyło to, co przed chwilą mówiłam, czyli <laughs> zeszło mi. Widzicie, jak potrafi zejść, więc to trzeba, że tak powiem, robić, trzymać ją jakby dość dokładnie pionowo i wtedy jest wszystko w porządku. I tutaj mamy te, które już zrobiłam teraz. I przestawiamy sobie na okładkę. Z okładką chodzi o to, że to maksymalne w tym momencie dopasowanie, jakby to maksymalne wychylenie jest jakby troszeczkę większe, bo jak wiemy, okładki przeważnie mamy troszkę większe.
I widzicie, w tym momencie na ustawieniu z okładką jest troszeczkę przesunięta ta dziurka. To jest to ustawienie z okładką pojedyncze. Jest troszkę przesunięta względem tej dziurki bez okładki i w tym momencie jakbyśmy je spasowali, to wyjdzie nam tak, że będziemy mieć troszeczkę, ta okładka będzie nam wystawać, czyli tak jak zwykle okładka robi. Jeśli chodzi o kontynuowanie wzoru, to przestawiamy na tą opcję z kontynuowaniem. Bierzemy fragment, na którym mamy już dziurki i nie wsadzamy ostatniej, tylko przedostatnią dziurkę na ten nasz bolec. Ona tu jest zaczepiona na stałe, to w ogóle się jakby nie przesuwa. Moim zdaniem tak się w ogóle najwygodniej dziurkuje, bo wtedy ta kartka jest na prosto na pewno. No i po prostu dziurkujemy. No i mamy ładną kontynuację wzoru. Wszystko idealnie równo. Także tu mamy zrobione dziurki. O co jeszcze chodzi tutaj właśnie z tym takim wysuwanym bolcem? Ten bolec, jak się przyjrzycie, ma tutaj takie nawet numerki i ma takie oznaczenia stopni, bo to nie są centymetry, ani pół centymetry, ani nie wiem, po prostu ma ustawienia. I na przykład, jeśli chcemy sobie wybrać ustawienie 6, tutaj blokujemy. On się wtedy nam nie będzie przesuwał, albo właściwie nie będzie się nam przesuwał, bo trochę się przesuwa. I możemy tym sposobem jakby sobie dorównywać do tego kartkę, żeby zrobić dziurki na konkretnej jakiejś odległości i żeby na każdej kartce, którą dziurkujemy, były w konkretnej odległości. Ale możemy też włożyć sobie właśnie ten nasz stoper. Ten stoper polega na tym, że go wkładamy po prostu, wiecie, w ten sposób i tak samo możemy na przykład, że tu nie będzie widać, ale jak otworzymy to z powrotem i przesuniemy na przykład, nie wiem, tak, żeby było tu na 2 i zablokowana, nie wiem, na przykład ta dziurka, żeby zrobić tylko ich 5, to normalnie wybieramy sobie, wsadzamy kartkę, dziurkujemy, znowu wyszło krzywo, <laughs> spróbujemy z drugiej strony. To nie jest wcale aż takie proste. I w tym momencie mamy tylko 5 dziurek, bo ta jedna jest jakby zablokowana tym stoperem. Także to jest, w Cinchu to jest lepiej rozwiązane, bo tam się po prostu jakby te wgniata te takie dynksy od dziurek, <laughs> żeby robić co którąś. Tu trzeba się trochę bardziej nakombinować, ale no kurczę, to jest, wiecie, prosta bindownica mała. Nie powiem, że tańsza, bo te modele jakby nowe, najnowsze, kosztują bardzo podobnie do Cincha.
Ale jest mniejsza i lżejsza. No, to jest na pewno łatwiejsze do przechowywania. Tutaj mamy pojemniczek na śmieci i to jest najgorsze, co tutaj jest. No teraz akurat wyszło, bo on ma tutaj takie jakby metalowe śrubki, które utrudniają wyjmowanie ścinków. Teraz było ich mało, więc one same wyleciały, ale jak dziurkowałam więcej, to trzeba, wiecie, cały czas tak robić ten gest, powtarzać, żeby te wszystkie ścinki na pewno wyleciały bardzo dużo razy. Ja nawet to nożyczkami próbowałam później wyciągać i też mi tak średnio szło, także to jakby nie było tych dwóch takich śrub wystających, to byłoby zdecydowanie lepiej. Także tutaj mamy naszą bindownicę. Myślę, że jest całkiem w porządku. Zaraz Wam jeszcze pokażę, jak zgniata te bindy. Ale tak, jeśli chodzi o cięcie, to jest naprawdę fajnie. Ja ją naostrzyłam, w sensie poskładałam folię aluminiową, powsadzałam i podziurkowałam jak kartkę, nie? Tylko folię aluminiową i te ostrza mi się trochę naostrzyły, także już nie strzępi papieru. Możecie zobaczyć, że te dziurki są naprawdę jakby dokładnie zrobione. To jest Craft 250, taki ścinek. Także jak dla mnie na razie udany zakup. Teraz tutaj przearanżuję i Wam pokażę, jak się nią binduje. Słuchajcie, wracamy do naszej bindownicy. Cały czas chcę mówić bigownica, ale to bindownica. I tu już mam przedziurkowany cały plik notes. Trochę to zajmuje, nie wszystko wyszło mi idealnie równo, ale nie przejmuję się tym za bardzo. Tutaj mam dwie okładki. Jakby się ktoś właśnie zastanawiał, to to jest 1,5 milimetrowa bermata oklejona papierem z każdej strony i dało radę to przedziurkować. Nie powiem, że bez problemów, ale ujdzie i naprawdę jakby nie jest tak tragicznie. Troszeczkę jest poszczępiona, ale i tak będzie ta sprężynka tam, więc się tym też nie przejmuję. I co? I bierzemy sobie na początek tą naszą sprężynkę. Ja mam akurat tą cinchową, także pasuje. To jest sprężyna calowa. No i przymierzamy sobie, ja wezmę po prostu jakąś kartkę, tą ostatnią, i ją sobie tutaj przymierzę. Ile mi to zajmuje tych kółeczek.
I obetnę, tylko nie nożyczkami, tylko takimi szczypcami po prostu do metalu. Na pewno macie takie w domu. Jeśli nie, to zapytajcie swojego męża, na pewno tam znajdzie. I po prostu obcinam. Nie obcinajcie nożyczkami, bo nożyczki się niszczą, tępią się od tego. Naprawdę, ja już sobie tak na rozcinaniu wykrojników rozwaliłam dwie pary, więc <laughs> teraz już uważam, a to jest twardsze niż wykrojnik. No i po prostu wkładamy. Co ważne, nie włożyłam okładki, zaczęłam od tej ostatniej strony i tą część, gdzie jakby te sprężynki są, wiecie, takie grubsze, takie bardziej obłe, mam po lewej stronie. Po prostu, wiecie, uzupełniam sobie tutaj te moje przedziurkowane wszystkie strony. Jeśli chodzi o to, czy one są bardzo jakoś prosto przedziurkowane, nie wszystkie, większość tak, ten wyszedł i tak najlepiej z wszystkich tych notesów, które robiłam. Ale też się jakoś tym nie przejmuję zbytnio, bo mówię, to i tak jest jakby, wiecie, ręczna robota, jakby ktoś to robił jakoś super profesjonalnie, to może by mu to przeszkadzało, ale wtedy inwestuję w cincha. A to jest właściwie notes dla mnie. Także nie będzie mi to jakoś przeszkadzać, że te kartki nie są jakoś super mega równo, bo ja nie zakładam, że mają być super mega równo. Poza tym, wiecie, te dziurki odmierzałam na oko, a nie... Znaczy to jakby pierwsze dziurkowanie, więc stwierdziłam, że nie odmierzałam co do centymetra. Więc może tak być. No i teraz jak już zapakujemy cały środek, to mamy też dwie okładki. I najpierw daję okładkę przednią i odwróconą tylnią. Odwróconą, no bo wiecie, ona ma być tym żółtym na zewnątrz, nie? Ma być włożona tak, no nie? Ma być włożona tak i tak byłaby całość, więc wsadzam ją właśnie tak, żeby ją się dało odwrócić i ona będzie z dobrej strony. Ustawiam sobie to mniej więcej tutaj na środku, tak żeby było. Tu widać skóry teraz, że tu mi się trochę przycięło, ale biorę moją bindownicę. Tutaj ustawiam tą korbką na 1 cal, bo moja sprężyna ma 1 cal. Tutaj widzicie, są te paseczki, one oznaczają jakby, przekręcam ją do tego właśnie, żeby był ten 1 cal. I co ja robię teraz? Znowu jeszcze raz poprawię. I biorę stronę, w której mam te grubsze elementy. Kładę ją bliżej tej mojej różowej części i zaciskam. Tylko ważne jest teraz tak, akurat mi się dobrze ustawiło, żeby zaciskać tą samą grubszą, jakby ten grubszy element, żeby cały naraz znalazł się na powierzchni zaciskania.
bo inaczej nie wychodzi to za dobrze. No i po prostu dociskam. Później przesuwam, dociskam pozostałą część. Gdzie tu mi się trochę rozjechało, ale sobie poprawiłam. Zobaczymy, jak to wyjdzie ostatecznie za sekundkę. To nie ma problemu, że to na 3 razy robię. I widzicie, tutaj mam ładnie zaciśniętą sprężynę. Mogę ją sobie jeszcze trochę tak podoginać. W niektórych miejscach jest zaciśnięta trochę... Coś mi telefon wariuje. W niektórych miejscach jest dociśnięta trochę lepiej, w niektórych trochę gorzej, bo to zależy od tego, jakiej siły użyjecie, ale generalnie jest zaciśnięta całkiem w porządku. No i tutaj obracamy tą naszą okładkę na koniec i mamy zbindowany nasz notes. Ta sprężyna zbindowana wygląda tak. Jest zbindowana w miarę równo. I o co chodziło z tą okładką? To o to, żeby jakby ta część, wiecie, tego łączenia nie była pomiędzy okładkami, tylko była jakby od środka jeszcze. Także to byłoby na tyle. Jeszcze tak sobie pomyślałam, że mogę Wam pokazać, jak przedziurkować folię, bo nie wiem jak Cinch, ale ta bindownica, jak próbuję przedziurkować folię, to zaraz Wam pokażę, co robi. Tutaj mam folię i jak spróbuję sobie przedziurkować tą folię, tylko ciekawe, czy teraz wyjdzie, bo teraz może wyjdzie, bo ją naostrzałam, ale widzicie, nie, cała się gnie. Tak generalnie. Tu mi się teraz coś w ogóle tutaj gdzieś zacięło i mam problem z jej wyciągnięciem. No. To generalnie właśnie wygląda tak, nie? Więc nie fajnie. Ale rozkminiłam sobie, bo przecież tutaj mam ją przedziurkowaną w tym notesie i jest całkiem ładnie. Że należy wziąć po prostu kawałek papieru, obojętnie jakiego. Ja tutaj mam akurat kraft, ale wcześniej robiłam na zwykłych jakichś ścinkach. Tu mam akurat takie mam ścinki pod ręką. I obłożyć i włożyć tą folię pomiędzy. Tak jak będziemy mieć dziurki, tak po prostu włożyć ją pomiędzy. I mamy papier, folię, papier. I taką kanapeczkę sobie wsadzamy normalnie do środka, tak jak potrzebujemy. Dziurkujemy, puszczamy, wyciągamy i proszę bardzo. I ładne mamy dziurki, czyste, równe, nic się tutaj nie psuje. Tak wygląda bez papieru, <laughs> tak wygląda z papierem, także odpowiedź jest jedna. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Jest trochę długi, ale myślę, że wyczerpał temat. Jak macie jakieś pytania, zadajcie w komentarzu.
To jest, tak się prezentuje mój notes. On nie jest jeszcze skończony. Skończony albo już widzieliście, albo zobaczycie na kanale. Także do zobaczenia w kolejnych filmach.